Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zaczniemy od akwarium morskiego. No i sami ocenicie, czy przez ten okres, który, który minął, który nie udostępniałem żadnych filmów, czy coś się zmieniło na lepsze, na gorsze. Według mnie jest lepiej, ale jest kilka rzeczy, które mnie nurtuje w tym zbiorniku, choćby nawet to, że w dalszym ciągu i dosyć intensywne mam pylenie szyb. Jest taki zielony nalot. Sprawdzałem też testami. Pamiętacie, że wcześniej robiłem testy na azot i fosfor i wiecznie wychodziły zero. Postanowiłem wyciągnąć dość sporą ilość ceramiki z filtra tego tam z tyłu. Przypominam, że to jest akwarium combo, czyli filtr jest z tyłu za tylnią ścianą akwarium. I po jakimś czasie, też z głupiego, sprawdziłem e, poziom azotu i fosforu, chociaż to też nie było od razu, tylko to było po jakichś trzech tygodniach. Okazało się, że nagle azot skoczył i teraz nie wiem, czy po prostu jest to możliwe, ale em, wychodzi na to, że jest około dwudziestu pięciu ppm azotu w, w akwarium, co no, na akwarium morskie to jest dość e, tragiczny poziom azotu, więc no, sam nie wiem, co mam o tym myśleć. Na pewno przy najbliższej podmianie e, zrobię tak, jak postanowiłem, czyli wsadzę z powrotem pewną ilość ceramiki i na pewno to też od razu nie przyniesie żadnych żądanych e, skutków, ale stopniowo będę e, dorzucał w kolejną partię tych, tej ceramiki i będę chciał tak zrobić, aby az-, y, azot i fosfor był wykrywalny. Znaczy przede wszystkim azot, bo fosfor w dalszym ciągu nie jest wykrywalny, ale yy, azot, żeby był chociaż na tym, no powiedzmy takiej wykrywalny, ale, ale nie w szkodliwej ilości czy niepożądanej ilości w akwarium morskim. I to jeżeli chodzi o biologię, to chyba wszystko. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to tam pewne parametry czy godziny świecenia się pozmieniały, ale to może nie jest aż tak istotne, jeżeli chodzi o prowadzenie tego zbiornika. Przede wszystkim walcząc właśnie z tym, z tym pyleniem na szybach, stwierdziłem, że zmniejszę o połowę białe światło w tym zbiorniku. No słuchajcie, wieczorem jak sobie siądę przy tym akwarium i, i pali się tylko niebieskie światło, to już naprawdę przyjemnie to wygląda. Korale fajnie y, oddają ten, te swoje barwy i, i no, jest to piękny widok, tak jak akwarium roślinne ładnie wygląda przy, w pełni oświetleniu, białym, pięknym, wszędzie doświetlone, każda roślinka, tak akwarium morskie dla odmiany cieszy oko um, wieczorami, gdy tylko świeci niebieskie światło. Jest to ta alternatywa. Jeżeli ktoś strasznie lubi siedzieć przy akwarium, no to jeżeli ma czas oczywiście, to w dzień może siedzieć sobie przy akwarium roślinnym, a wieczorami przy akwarium morskim. Jeżeli chodzi o ryby, to wszystkie żyją, czy mandaryn, czy ta zeberka, czy babka kopiąca, krewetka też yy, co jakiś czas przechodzi wylinkę, więc wszystko jest w porządku. Postanowiłem troszeczkę podnieść zasolenie za radą kolegi. Nie wiem, czy jest to dość dobre, ale nie pamiętam teraz, bo tych określeń, ale w każdym razie jest na poziomie trzydziestu pięciu, tylko nie pamiętam, czy to są, chodzi o P P M, czy to te drugie wartości. Jeszcze niektóre te wartości są dla mnie, tak można powiedzieć, ciężko przyswajalne, dlatego nie chcę tutaj, że tak powiem, rzucać słów na wiatr i sypać jakimiś tam ym, dziwnymi właśnie nazwami, no dla mnie może błędnie powiedzianymi. W każdym razie, tak jak już mówiłem, zmniejszyłem ilość białego światła. Jakieś to, to skutki przynosi, bo to pylenie zmniejszyło się, chociaż nie mówię, że nie ma go w ogóle. E, więc zobaczymy, może kolejną rzeczą będzie jeszcze troszeczkę zmniejszyć to białe światło, to natężenie białego światła, ewentualnie długość świecenia tym białym światłem, bo to też jest dość istotne. No i to tyle, jeżeli chodzi o oświetlenie. Karmienie bez zmian, co drugi dzień mrożonka, a po, w dni, które nie daje mrożonki, leci suchy pokarm i ryby wydają się być z tego bardzo zadowolone. Jeżeli chodzi o tą zeberkę, to stała się bardzo agresywna, nawet jak chcę wyczyścić e, szyby od środka w czasie podmiany wody, którą robię, e, bo zapomniałem tutaj o tym wspomnieć, robię e, co dwa tygodnie pięć litrów. Może to troszeczkę za mało, e, sami się wypowiedzcie na ten temat. Są różne opinie, jedni nie robią podmian przez wiele miesięcy, drudzy robią podmiany co tydzień. Każdy ma swoją teorię. Ja, bar-, ja, jak pamiętacie, ja miałem taką sytuację, że właśnie brakiem podmian yy, przez jakiś czas udało mi się yy, oczyścić akwarium z glonów i myślę, że no, ta stabilizacja jest dość yy, dość ważna. Jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe suplementacje, to yy, no, bardziej dodaję tutaj tylko jod. W momencie, gdy podmienię wodę, to przez pierwszy tydzień nic nie podaję, a w drugim tygodniu tam jedną kropelkę yy, Aquaforestu, ten Vitality i drugie to jest jod. O, jod, jod częściej podaję w tym drugim tygodniu. No chyba tyle z takich, z takich dodatków. Nie podaję też żadnych bakterii, bo słyszałem też opinię, że te śmierdziuchy, które mam, te bakterie, zapomniałem teraz, wypadła mi nazwa z głowy, ale w którymś filmiku podawałem yy, nazwę tych, tych śmierdziuchów. Yy, ludzie mówią, że mają niezbyt dobry wpływ na, yy, na akwarium, że potrafi się czasami dość zasyfić. Yy, Może to i pozytywne, bo jeżeli jest jakiś tam, osadza się coś na skałach, to może to są bakterie, a ja nie jestem tego w stanie sprawdzić. W każdym razie bardziej obstaję przy Sichemie Stability, bo prowadziłem akwarium roślinne, prowadziłem na początku akwarium morskie na tych bakteriach, teraz poleciłem koledze te bakterie, on jest bardzo z tego zadowolony, ja też byłem wtedy, pamiętam, bardzo zadowolony z tych bakterii, nic się złego nie działo, więc może akurat te bakterie sobie zakupię i będę z nich korzystał. Aha, odbiegłem troszeczkę od tematu właśnie agresywności tej zeberki, która no, nawet nie daje mi wyczyścić szyb od środka w czasie podmian. Atakuje mnie dosyć, no nie jest to jakieś tam że strasznie bolączka, ale w momencie, gdy wkładam rękę i, i czyszczę szybę, a tu nagle znienacka, niespodziewanie coś mnie dziabnie w rękę, no to człowiek się zrywa i robi się wielki plusk w akwarium i pełno wody poza, poza akwarium, tak? No to to troszeczkę jest denerwujące. Jeżeli chodzi o krewetkę, która pamiętam od zawsze, w momencie gdy czyściłem zbiornik, to przyklejała się do mojej dłoni i, i coś tam skubała sobie, więc to było takie aż nawet przyjemne, nie gilgotanie po dłoni, nie było to aż takie no, dokuczliwe jak ta ryba. No i, i, i wyczyść tutaj akwarium od środka, patrząc jednym okiem, co się robi, a drugim, czy gdzieś znienacka nie podpływa ta zeberka. Wbrew temu, co ktoś mi tam mówił, żebym się martwił o właśnie mandarynę, żyje w dalszym ciągu, jakoś sobie tam radzi, coś tam gdzieś zawsze znajdzie jakiś pokarm. Nie widzę, żeby jakoś nie wiem, wyschła z, z braku jedzenia czy coś. Jest taka, jaka była. Może ciężko też powiedzieć, czy urosła troszeczkę, czy, czy będzie większa. Nie wiadomo. W każdym razie, jeżeli chodzi o babkę kopiącą, to przekopuje w dalszym ciągu piasek, czyści go, no i cała tam jakaś ta egzystencja w tym zbiorniku sobie funkcjonuje. Tutaj, jeżeli chodzi o korale, no to nie mam prawa też narzekać na nie. Jedne rosną lepiej, drugie gorzej. Mieli, widzieliście tą trawkę, tutaj tą ala trawkę, która po prostu obrosła cały już kamień, a była szczepka wielkości, nie wiem, tam um, kółeczka średnicy pięciu centymetrów. Yy, Inne korale to yy, sarkopyton. Marudzi, dziwnie się zaczął yy, rozdzielać, ale już z niego zrobiłem dwie szczepki, trzecia jest w drodze i te szczepki yy, mimo wszystko bardzo fajnie sobie yy, rozrastają. Tutaj yy, pewnie na filmikach widzieliście, że jednego korala takiego przesunąłem do tylnej szyby. Zamysł jest taki, żeby obrósł ten, tą tylnią szybę. Zobaczymy, na razie ciężko to, ciężko mu to idzie. Doszły dwa patyki, z których jestem bardzo zadowolony. One dość yy, fajnie rosną, bo nie wiem, ile je mam, ale już widać te przyrosty, ponieważ przyrosty są yy, białe, nie zdążą jeszcze obrosnąć tymi polipami. A, no i przez to widać, że, że coś tam rośnie, tak? Bo, no bo widać. To tyle, jeżeli chodzi o takie jakieś nowości z tymi patykami. Aha, i też dowiedziałem się, że no te patyki mogą, może jeszcze nie teraz, bo są w miarę małe, ale w przyszłości mogą pożerać bardzo dużo K H, więc będę musiał się zaopatrzyć w jakiś test do K H i po prostu ewentualnie coś też zakupić, żeby dodawać tego K H, jeżeli będzie go za mało. Taka właśnie dziwna sprawa, że w akwarium roślinnym co po niektórzy zbijają K H, żeby było jak najniższe, a, a tutaj trzeba dbać o to, żeby nie spadło za, za bardzo, bo będzie problem, jeżeli chodzi o korale. No i chyba to tyle jak na pierwszy raz po długiej przerwie, jeżeli chodzi o aktualizację akwarium morskiego. Mam nadzieję, że w niedługim czasie spotkamy się po raz kolejny, znaczy bardziej usłyszymy się po raz kolejny z aktualizacją akwarium roślinnym tym razem. No i co? Mogę Wam życzyć tylko zdrowia i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, cześć.